Wiecie, że jesteście krzesłami?
Wiemy. Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj ze mną jest MatraX i Dorotka.
Cześć.
Ej.
Tak, i gramy dzisiaj w Garry's Moda na mapie horror o nazwie Before the Stillness. Come in bed, begin your nightmare. Ja nie chcę, idę gdzie indziej. Rozdzielamy się. Gdzie wszyscy zniknęli?
O nie.
A, wy nawet nie weszliście tutaj.
Latarka jest dozwolona, kiedy znajdziesz łom.
Nie możemy używać.
Okej. Nie wchodzimy tutaj, nie wchodzimy, tylko idziemy w inne miejsca, bo mnie ciekawi. Zanim zaczniemy.
Brawo.
Tu nic nie ma.
Skip monolog.
Nie, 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 nie.
Tylko nie monologi i dialogi, please. Cierpię tego.
Właśnie, my nie chcemy.
Jeszcze tłumaczyć
Co?
No już weszłem.
to.
Ale gdzie?
My jeszcze nie.
No do tego czarnego, tego wielkiego.
Come in bed?
No to może tu.
A. Tu jesteśmy na dachu.
No, fajnie, że jesteśmy nad pomieszczeniem, a nie w nim.
Nad sufitem jesteśmy.
No bo tutaj się dzieje, oni zaraz przyjdą. My jesteśmy...
Szatany jakieś.
Obserwatorami.
Ta.
Fajnie, że kartony na dachu.
Dobra, idziemy. Nie, to.
A tutaj są rysunki, patrz.
Gdzie?
Payday.
No tak.
To są pozycje z Paydaya.
No.
A ja nie znam tej gry.
To idziemy.
Jakaś...
Rozdzielamy się. Ty idź w prawo, my w lewo. I tyle. Ty weź dół, ja górę.
Rozdzieramy się.
A w sumie tyle, u góry zamknięte.
Że ten pokój to była izolatka albo jakieś więzienie, bo tutaj jest dziura.
Są tylko dwa wyjścia.
Mam łom.
Tam można patrzeć.
Dobra, możecie używać łomu, bo mam
I co mam w zlewie? Zobacz. Co to jest?
mięso.
Myślałam, że jakiś metal dziwny.
To trzeba klucza, więc ja nigdzie nie przejdę.
Dziwne mięso.
U góry też potrzeba.
Takie niebieskie.
Ale mamy łom.
Nie. Matrax pomocy.
Co? Gdzie jesteś? A.
<laughs> O, dobra.
Ej, to coś jest. Lol. To jest ten, żeby zobaczyć te rysunki.
Tak, latarki nie możemy używać.
Tu, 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 tu.
No tak, nie mówiłem o tym.
Bo to jest takie więzienie, ale...
Idziemy. Idziecie?
Tak.
Pentagłom.
Co to za kosmici?
Nie wiem. Ty jesteś kosmitką, więc...
<laughs> Ale ja jestem innym rodzajem kosmity.
Dalej na górę. Aha, to żem poszedł.
Ja jestem szarakiem.
Możemy używać latarek w końcu, czy nie?
No teraz już tak, jak masz crowbar, to tak.
A. Ja nie mam krobra.
No bo ja go dostałem i powiedziałem, o! Luke May plus Tyfus. Łączy się miłość. O, graffiti z pingwinkiem znalazłem.
A ja znalazłam kible, w których nie ma pisuarów nawet.
To są takie fajne kible.
Takie love kible, zobacz. Luke Mai i Typus.
Gdzie ja jestem? Jakieś cele znalazłem.
Co to w ogóle było?
Wracaj tu. No. Widzisz pingwinek?
Ale kto te obrazki zmienia? Zobacz. To jest serduszko, za chwilę jest jakiś króliczek.
Pod G ma się spray, wiesz, do tego. No to stary spray z... Jak jeszcze graliśmy dawno temu z Chrisem.
Jest jakieś pomieszczenie, znalazłam.
Do dziś go nie widzę. <laughs>
No.
Kolejne. To jest dużo pomieszczeń, słuchajcie.
No.
Nie idę za tobą, bo ja swojej latarki nie widzę.
Ja już nie wiem, gdzie idę. Labirynt normalnie.
Z hitu znalazłem drzwi jakieś.
Opuszczona łazienka, terakota wszędzie.
Ten dom jest gigantyczny.
No bo to jest jakiś dom mafiozy z Albanii.
Cześć wam. <laughs> Jesteście w tym samym miejscu co ja.
No.
O, znalazłem ten znak kolejny.
Where are you?
Nie wiem. Tepło mnie gdzieś.
Niebieskie lampy, ała moje oczy.
Ej, słyszycie to?
Tak.
Tak, słyszymy. Ja słyszę.
Właśnie uruchomiłem coś.
Winda.
A nie, ja muszę tego słuchać, bo nie mogę stąd wyjść.
A bo tu jest ten znak, to są schody wyżej.
Tutaj nie ma wyjścia.
O,
Cześć.
Widzieliście niebieskie pomieszczenie świecące niebieskimi żarówkami?
Nie. Przynajmniej nie kojarzę.
to nieskończone wchodzimy i słuchamy tego?
Gdzieś tam właśnie
To nieskończone wchodzimy i
Tak.
kolejny znak widzę.
słuchamy tego?
No i wejdź do góry.
A.
To trafisz do nas.
Dobra, jestem. Jak to się wydarzyło w ogóle?
Wszyscy trafili do tego miejsca. <laughs> Spoko.
Jesteśmy w pierdlu.
Jak tunele, znaczy jak korytarze w polskich szpitalach.
Te ściany wyglądają jak polskie szkoły.
No szpitale też tak wyglądają.
No.
Wszystko polskie.
O.
Aha, mogę iść dalej.
Dalej. A schody wyżej.
Dobra, trzymamy się teraz razem, żeby się...
Żeby się nie zgubić.
No nic nie ma, schody w dół.
Ktoś tu chyba łazi.
Zlagowało mnie.
Gdzie?
Jest.
Eście.
Przed tobą.
O tutaj.
Co?
Kolejny znak. Tu byliśmy, dobra. Nie.
Aha, teraz możemy niszczyć te metalowe bloczki, co były, te bariery.
No. Co jest? Czemu nie mogę?
No to jest głupie przejście. Ktoś pamięta, gdzie były takie bariery jeszcze?
Tam gdzie wy byliście.
Tu.
Jak ty je rozwalasz?
Ja po prostu klikam.
Metalowe są.
Ten. Tymi nożyczkami.
Tutaj dopiero widzę mięso, rzeczywiście.
Aha.
O, jest klucz do tych drzwi.
Jest klucz.
Do których drzwi?
Gdzie były zamknięte tu. O matko, to kolejny klucz jest potrzebny.
Bardzo dziwne, nie powiem.
Dziwne.
Miejsce.
Na tajne przejście. O, jest ten znaczek nasz ukochany. Super.
Wygląda jak kopy z pierwszej.
I wojny światowej.
To jest łóżko przyklejone do sufitu.
Gdzie?
No.
<laughs>
Oni śpią na suficie.
Suficie.
Tak.
Zaraz.
Ja poszedłem dalej.
Mamy za tobą, no bo teraz nie. Tutaj.
Te i te. Jakiś krzyż jest
Kolejne klucze.
za siatką.
Coś gra. Ty patrz, jaka lalka tu jest niż nadmuchana.
No.
<laughs>
Bez skojarzeń.
Tutaj stół na ścianie.
O!
O, i mam część do tamtych drzwi.
A to wygląda jak głowa lalki, ty teraz wyglądasz.
No w sumie pasowali się kolorem.
Też różowy.
Gdzie jest stąd wyjście, bo ja nic nie widzę.
Tu, przed tobą. Tu, tu, tu. Czekaj, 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 tu jest klucz. Tu, tu.
Wlazło.
Co?
Manekin.
O, podpisane. A to są trumny.
Gdzieś jestem, halo, czekam na was.
To zmienia się krzesło.
<laughs> Poszedłem do jakiegoś korytarza i no właśnie wciągnęło.
Ja bym już spadł, bo z rozbiegu biegłam. O fuck, co to za gość?
Aha.
<laughs> Spoko.
You can now smash all doors blocked by bricks. Tam. Aha. Czyli możemy rozwalać ściany z cegieł. Tym młotkiem.
Okej, to szukamy takich owych.
A były takie chyba wcześniej.
Gdzieś na pewno.
Drzwi, po prostu drzwi otwieraj.
No to. Ła.
Po prostu drzwi otwieraj. Drzwi się zamknęły. Tu? Nie. To tego nie było. Czy były?
Nie, tu. Jest, tu.
Na wielki klucz.
Nie, to nie.
Z drugiej strony. <laughs> Gdzie...
A to...
Widziałem tego.
Ceglane drzwi.
Fajnie to wyglądało.
To są drzwi.
Te wszystkie klucze, tak?
Klucz trzeba znaleźć.
Mam klucz.
Kolejny klucz.
Tu na górę? Ta.
Gdzie jesteś?
Nie wiem. Kolejny klucz tu jest potrzebny. W sensie taki... Wygląda jak kwadrat prawie. Gdzieś tu musi być.
<laughs> Nie bij mnie. Teraz nie mogę wyjść.
Znalazłem przejście tajne, lol.
Gdzie?
Po prostu idąc i naparzając we wszystko, co napotka.
Nie, były takie zamurowane, ale takim, wiesz, takim...
Zielone światło?
Ta.
A, no.
Little Timmy was home alone playing.
Mamy cutscenkę, czekamy na ciebie.
Musisz tam iść, Matrax, gdzie jest zielone światło i tam gdzieś skręcić.
Timmy was scared to he ran away to the bathroom to
No jest. Aha, no
Za to sweet
hide.
to
wyglądasz.
He locked the door and hid behind the shower curtain, but to his surprise he wasn't alone. His mom was sitting upright, lifeless.
O, jednak nie.
Daisy.
Ten głos. Co to za muzyka nagle się załączyła?
Klucz!
Trudne sprawy.
To mi się włączyło, me.
Pyk, prawa autorskie, demonetyzacja na YouTubie.
To nie tu, to nie tu. No!
To będzie...
Wszyscy muszą pewnie wchodzić.
Tutaj nie.
To mam.
Ale duży telewizor.
Dostałem jeszcze jakiś klucz, tylko pytałem, do czego to klucz.
Nie wiem.
Może do wyjścia?
Nie wiem. Ale ja nie pamiętam, czy były <laughs> jakieś...
<laughs>
Ale ja nie pamiętam, czy były <laughs> jakieś...
10 minutes later.
Czekamy na ciebie.
Nie wiem, gdzie jest. Ja jestem w tym pomieszczeniu, gdzie jest zielone lampy świecą. To jest taki znak naprzeciwko mnie.
Spróbuję wrócić do tego pokoju głównego, tam gdzie zaczynaliśmy. Jest.
Już?
Tak, już. Nachodziliśmy się.
Dobra, no to idziemy.
Drabina.
Drabina.
Dobra, idzie, idzie.
Jestem.
Ale beczek.
Wyjście. Czekam na was przy wyjściu.
A wielka szupa.
Jej, w końcu powietrze. Koniec dychania drewna i azbestu.
Nie powiedziałbym.
No teraz jesteśmy w szpitalu w Łódzku.
Wyjście. Wyszedłem pierwszy. Uuu.
Nie czekałeś na mnie nawet.
A ja widzę miasto za kratami. Chyba czy mnie tepnie, jak ty przejdziesz.
Da, za prawo autorskie. No my już przyszliśmy, my czekamy na ciebie.
<laughs> Ja nie wiem, gdzie jesteś.
To musisz, jak będziesz widziała budynki, nie?
No.
To tam w płocie jest przejście.
Aha. No to ja tam byłam i...
No to tam jest w płocie przejście. Gdyby Chris nie powiedział o tym, to też to minął i poszedł dalej.
<laughs>
W płocie jest przejście. A, rzeczywiście. Takie niewidoczne.
No to się żegnamy?
Żegnamy się.
No.
Siemano, elo. Nie.
O, tu przy napisie możemy fajnie stanąć. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, do zobaczenia, cześć, pan, na razie.
Natka.
Co to za plakat?
Nie wiem, ale słuchaj się w to, co mówią.
Mafiozo.
<laughs> Słuchaj się w co mówią, fabuła, wczuj się.
To jest śmietnik, na łóżka nie ma nic.
Ciekawe, czy można się położyć.
Jak to nie? <laughs> Tu w rogu jest śmietnik.
Wiem.
Jeśli chcesz spać, no to o tutaj masz kuchnię. O tutaj jest spanko. O tutaj, bo to są gazety.
Panie na śmieciach.
Najbliżej. <laughs>
No bo ten śmietnik to safe zone przed deszczem.
No tak, w sumie tu dachu nie ma, skoro wszystko widzimy. Te kartony na suficie są zarobiste.